Agata Giełczyńska, Lody o smaku przygody. Pewnie nie uwierzycie, ale to zdarzyło się naprawdę. Razem z Markiem, moim kuzynem, spędziliśmy lato w mieście. Był upał, więc codziennie jedliśmy lody. Pewnego dnia, to chyba był wtorek, odwiedził nas wujek Janek. Jak zawsze niezwykle elegancki. Buty miał dokładnie wypastowane i wypolerowane na wysoki połysk. Spodnie i koszule starannie wyprasowane. Włosy nienagannie i modnie ostrzyżone. W ręku trzymał wielką skórzaną walizkę, z którą nigdy nawet na chwilę się nie rozstawał. Od zawsze byłem bardzo ciekaw, co się w niej kryje. Jednak wujek pilnie strzegł swojej tajemnicy i nawet na krok nie odstępował pokaźnego neseseru. Lecz tego letniego dnia wreszcie wszystko stało się jasne. Marek i ja zostaliśmy pod opieką wujka. Nasze mamy już ponad tydzień wcześniej umówiły się, że pójdą razem do kosmetyczki. Ani ja, ani mój kuzyn nie byliśmy zachwyceni. Wujek Janek nie był wielbicielem gry w piłkę. O stoczeniu bitwy pistoletami na wodę też mogliśmy co najwyżej pomarzyć. Minęło południe, słońce stale świeciło prosto w okno naszego mieszkania na piątym piętrze. Zrobiło się naprawdę gorąco. Poczułem, że już czas się ochłodzić. Poszedłem prosto do kuchni i wyjąłem z zamrażalnika pudło lodów na patyku. Kto ma ochotę na lody? Zapytałem, choć dobrze znałem odpowiedź. Wiadomo, wszyscy. Marek rzucił się w moją stronę niczym wygłodniały lew. Pochwycił swoje ulubione lody truskawkowe, na to natychmiast je rozpakował i zaczął zjadać. A ty, wujku? A, wiecie, chłopaki, skąd wzięły się lody? Zamiast odpowiedzieć, z tajemniczym błyskiem w oczach zapytał nas wujek Janek. Oczywiście, prychnąłem. Z lodówki. Marek parsknął śmiechem, a ja zarumieniłem się aż po czubki uszu. To znaczy ze sklepu. Mama kupiła, a wcześniej chyba fabryka, dukałem. Nie o to pytałem, zaśmiał się wujek Janek. Położył na stole walizkę i zaczął ją otwierać. Marek i ja zapomnieliśmy w tej chwili o całym świecie.
Nie odrywaliśmy oczu od walizki. Wkrótce mieliśmy zobaczyć, co w niej jest. Czy wiecie, kto i kiedy wymyślił lody? Ciągnął wujek. Zaprzeczyliśmy, kręcąc głowami. Tak myślałem, dodał i szybko otworzył walizkę. Podeszliśmy do stołu, by ujrzeć wiele kryształowych elementów. Wujek kilkoma zwinnymi ruchami złożył je w globus. Nim zdążyliśmy wydać jakikolwiek odgłos zachwytu, wujek dotknął przedstawionego świata. W tej chwili zniknął nasz duży pokój, nasz blok i nasze miasteczko. Staliśmy na ulicy dziwnej miejscowości, tuż pod wielką starożytną budowlą z mnóstwem kolumn w pobliżu wysokiej góry. Lody! Pyszne lody! Usłyszeliśmy głośne wołanie. Niedaleko nas stał kupiec, a obok niego wypełniony śniegiem wóz. Śnieg z Olimpu dla ochłody! Lody, lody! Kupiec wciąż zachwalał swój towar. Chodzili do niego starsi i młodsi, kupowali topiący się już śnieg, polewali go czymś kolorowym i bardzo szybko zjadali. Właśnie tak wyglądały lody w starożytnej Grecji, powiedział wujek Janek. Przywieziony ze szczytu góry śnieg i sok owocowy. Coś takiego jak sorbet, zauważyłem, a wujek z uznaniem kiwnął głową. Sorbet to nie są żadne lody, obruszył się Marek i wrzasnął. Ludzie, ludzie, tylko u nas prawdziwe lody, prosto z delikatesów. Dawni amatorzy mrożonych deserów dopiero teraz nas spostrzegli. Zaintrygowani naszymi strojami i krzykiem Marka zbliżyli się. Mój kuzyn z szerokim uśmiechem rozdawał na prawo i lewo elegancko zapakowane lody. Kupiec cały poczerwoniał z wściekłości. Wydobył zza paska groźnie wyglądający sztylet i z kilkoma kolegami ruszył prosto na nas. O rety! Musieliśmy uciekać. Tylko dokąd? Wujek Janek ponownie dotknął swojego globusa. Natychmiast znaleźliśmy się na zupełnie innej ulicy. Było bardzo głośno i tłoczno. Jeździły dorożki, przechodnie przepychali się i pędzili przed siebie. Mimo upału panie nosiły wielowarstwowe, obszerne suknie z milionami koronek, a panowie mieli śmieszne wąsy i dziwne kołnierze.
Ktoś zatrzymał się tuż obok nas, był cały spocony, choć wachlował się chusteczką. Ależ gorąco sapał. Jaki upał, jaki skwar! Może się pa- pan poczęstuje, zaproponowałem. W pudełku zostało jeszcze kilka lodów. Nieznajomy błyskawicznie zjadł malinowy smakołyk i grzecznie poprosił o drugi. Ten dokładnie obejrzał. Toż to dopiero lody, zawołał, zachwycony naszym poczęstunkiem. Już wiem, już wiem, podskakując radośnie, biegł przed siebie. Nie potrafiłem zrozumieć jego zachowania. Co go aż tak bardzo ucieszyło? Na szczęście obok był wujek Janek i wszystko dokładnie nam wytłumaczył. Prawdopodobnie to właśnie ten człowiek udoskonalił produkcję lodów, wyjaśnił. Od tej pory nie będzie to już sok ze śniegiem, a deser przypominający znane nam dzisiaj lody. Za sprawą zaczarowanego globusa znowu przenieśliśmy się w inne miejsce i epokę. Moi drodzy, dotarliśmy do Francji, na dwór króla Ludwika czternastego. Ciągnął swoją interesującą opowieść wujek Janek. To właśnie ten król i jego dworzanie bardzo chętnie jedli lody. Jednak była to przyjemność, na którą mogli sobie pozwolić tylko ludzie wyjątkowo majętni. Lody w tych czasach można kupić w wielu kawiarenkach, ale są bardzo, bardzo drogie. Nie każdego na nie stać. Nie każdy wie o istnieniu takiego smakołyku. Byłem zdumiony. Nigdy bym nie pomyślał, że ktoś może nie znać smaku lodów. Spojrzałem na Marka, a on też nie mógł w to uwierzyć. Przecież u nas w sklepie najlepsze lody kosztują kilka złotych, powiedziałem, a mój kuzyn przytaknął. Wujek stwierdził, że to już koniec podróży. Położył całą dłoń na swoim globusie. W jednej chwili znaleźliśmy się w domu. Staliśmy koło stolika, na którym leżał skórzany neseser. Wujek rozłożył swój globus na części i schował je między aksamitny materiał, w którym wyścielone było wnętrze walizki. Zatrzasnął wieko. Czy to wszystko działo się naprawdę? Zapytałem. Nie wiedziałem, czy nasza podróż w czasie była jawą czy snem. Jednak odpowiedź wujka Janka wcale nie zado- zadowoliła.
Któż to wie, mój drogi, któż to wie? Uśmiechnął się tajemniczo i odstawił walizkę pod ścianę. Wziął z pudełka ostatnią porcję lodów i zajadł ze smakiem.